Dzień dobry Państwu, z tej strony Bartek, witam w podcaście Pewny Lokal. Zapraszam Państwa do wysłuchania kolejnego odcinka podcastu nieruchomościowego naszej firmy. Jeszcze na wstępie tylko dwa zdania, kim w ogóle jesteśmy. Pewny Lokal jest wiodącą firmą w Polsce zajmującą się audytami nieruchomości. Głównie zajmujemy się nieruchomościami mieszkalnymi. Jeśli potrzebujecie Państwo pomocy z kupnem lub sprzedażą nieruchomości, to z dużym prawdopodobieństwem możemy Państwu pomóc. Oferujemy odbiory mieszkań i domów od deweloperów, sprawdzenia na rynku wtórnym, świadectwa charakterystyki energetycznej oraz pomoc naszych prawników od nieruchomości. Możemy także pomóc w innych sprawach, sprawdzić ekipę wykończeniową lub wykonać badanie kamerą termowizyjną. A teraz zapraszam Państwa do obejrzenia kolejnego odcinka naszego podcastu. Na naszym kanale znajdują się już dwa przekrojowe materiały. Szeroko omówiliśmy sobie temat REIT-ów, czyli funduszy inwestycyjnych bądź też spółek, które inwestują w nieruchomości mieszkalne czy to komercyjne, oraz porozmawialiśmy sobie na temat deweloperów, którzy notowani są na giełdzie papierów wartościowych. Dzisiaj spojrzymy sobie na temat całej budowlanki dość przekrojowo, tak samo jak to zrobiliśmy w przypadku deweloperów, czyli nie skupimy się konkretnie na jednej spółce, tylko omówimy sobie całą branżę przekrojowo jako taka pigułka wiedzy. I postaram się odpowiedzieć na następujące pytania. Po pierwsze, w jakim miejscu cyklu gospodarczego w ogóle jesteśmy, patrząc na wskaźniki PMI, patrząc na PKB, czy też patrząc na stopy procentowe. Po drugie, jak prezentuje się obecna kondycja sektora budowlanego? Po trzecie, czy w 2026 roku nadejdzie wyczekiwane odbicie w branży budowlanej? Po czwarte, jak będzie wyglądać potencjalne odbicie? Czyli czy będzie to szeroki rajd całego sektora, czy selektywne odbicie pojedynczych elementów tej branży? Dalej, jakie spółki mogą na tym w ogóle zyskać oraz o jakich zagrożeniach musimy pamiętać, zajmując swoje pozycje na giełdzie papierów wartościowych w konkretnych spółkach z branży budowlanej. Jeszcze tytułem wstępu pragnę Państwu przypomnieć, że informacje, które znajdziecie Państwo w tym odcinku, nie są poradą inwestycyjną w myśl ustawy, tylko moją prywatną opinią, a ja nie posiadam licencji doradcy inwestycyjnego. Jak już o tym powiedziałem, a raczej przypomniałem, no to proszę Państwa, lecimy z tematem budowlanki. Zanim przejdziemy do konkretnych spółek, no to musimy zrozumieć, jak wygląda obecna sytuacja gospodarcza w Polsce. Zrozumienie tego, w jakim miejscu cyklu gospodarczego aktualnie się znajdujemy, jest bardzo ważne, ponieważ mocno wpływa to na wyceny wszystkich spółek, a w szczególności tych, które działają w cyklicznych branżach, czyli na przykład właśnie w budownictwie. I aby zrozumieć, gdzie dokładnie jesteśmy, no to musimy spojrzeć na trzy parametry. Po pierwsze wskaźnik PMI, czyli PMI.
Jest to miesięczny wskaźnik aktywności gospodarczej, który mierzy kondycję sektora przemysłowego i usługowego. Zbieranie tych danych odbywa się na podstawie ankiet wśród menadżerów do spraw zakupów. Jeśli wartość wskaźnika PMI jest powyżej 50, oznacza to rozwój, natomiast jeżeli jest poniżej 50, oznacza spadek aktywności gospodarczej. Dla polskiego sektora przemysłowego wskaźnik przez dłuższy okres niestety znajdował się mocno poniżej tej granicznej wartości 50 punktów, natomiast ostatni odczyt 48,8 punkta za październik jest to prawda najlepszym odczytem od kilku miesięcy, natomiast nadal nie udaje się przebić wartości tych magicznych 50 punktów i utrzymać ten wynik. I co te PMI i wynik tego PMI oznacza dla sektora budowlanego? Po pierwsze musimy pamiętać, że budowlanka zawsze reaguje z opóźnieniem, czyli najpierw poprawia się przemysł, dopiero potem firmy decydują się na nowe hale, magazyny czy też modernizację posiadanych już budynków. Jednak patrząc z szerszej perspektywy, wskaźnik ten musi utrzymać się przez dłuższy czas powyżej 50 punktów, aby w ogóle mówić o ożywieniu. Najlepszy od pół roku odczyt daje nam jednak nadzieję na poprawę tego sentymentu na przestrzeni kolejnych kwartałów. Pamiętać też musimy, że taki scenariusz może być wyceniony już w tym momencie. Dlaczego? No ponieważ giełda ma charakter wyprzedzający. Inwestorzy starają się z wyprzedzeniem zająć odpowiednią pozycję, która w przyszłości wygeneruje dla nas, inwestorów, stopy zwrotu. Omówiliśmy PMI, teraz omówmy PKB. Na lata 2025-2026 prognozuje się wzrost polskiego PKB w okolicach 3-3,5% rocznie, czyli jest to wynik zdecydowanie powyżej średniej dla strefy euro. Jest to ważne dla budowlanki z kilku powodów. No i po pierwsze i najważniejsze, budowlanka żyje z inwestycji. Przy obecnym wzroście mamy środowisko, w którym zlecenia na infrastrukturę czy budownictwo rosną. Po drugie, warto spojrzeć na samą strukturę tych wzrostów. Sam suchy odczyt PKB to nieco za mało dla inwestora, który interesuje się sektorem budowlanym. Tego inwestora poza samym suchym odczytem PKB powinna zaciekawić również sama struktura tego wzrostu. Jeśli PKB jest ciągnięte głównie przez konsumpcję, no to budowlanka korzysta na tym pośrednio. Jeśli przy rosnącym PKB w górę nakłady na środki trwałe rosną, no to mamy do czynienia z bezpośrednim czynnikiem wzrostowym dla całej branży budowlanej, no bo wiąże się z tym modernizacja budynków, budowa nowych budynków. Po trzecie, musimy pamiętać, że branża budowlana jest cykliczna. Zazwyczaj dostaje ona więcej zleceń pod koniec samego cyklu wzrostowego. Kiedy rządy przyspieszają z inwestycjami, no to budowlanka dostaje paliwa do wzrostów. Niestety jako jedna z pierwszych branż odczuwa również spowolnienie, które następuje później, jeśli podmioty prywatne oraz rządy zaczną ciąć wydatki.
Jak natomiast sytuacja wygląda obecnie? Moim zdaniem nie jesteśmy jeszcze na początku boomu wzrostowego, ponieważ Polska ma przed sobą inwestycje, które wiążą się z wydatkami środków unijnych do końca 2026 roku. Dużo mówi się natomiast o potrzebach inwestycyjnych w energetykę, kolej czy budowę CPK. I moim zdaniem jesteśmy w fazie umiarkowanego wzrostu w tym sektorze. Patrząc na wskaźnik PMI, dopiero może rozpędzić się w przyszłości. Dalej, stopy procentowe. No jest to trzeci, ale nie mniej ważny element całej układanki. Wysokość stóp procentowych, który to bezpośrednio wpływa na koszt zadłużania się, jest ważny dla większości branż, natomiast dla budowlanki jest ważny w szczególności. Podczas omawiania deweloperów notowanych na GPW tłumaczyłem Państwu, że w tej branży wysoki poziom zadłużenia jest absolutną normą. I czemu dokładnie jest to tak ważne dla samej budowlanki? Ano dlatego, że koszt kapitału, niższe stopy procentowe bezpośrednio powodują, że kredyty, które, tak jak już wcześniej Państwu mówiłem, są niezbędne w tej branży, stają się po prostu tańsze. Projekty, które przy stopach procentowych w okolicach 7% były na granicy opłacalności, teraz po kolejnych obniżkach NBP-u są coraz bardziej rentowne. Stopy procentowe przekładają się na pobudzenie rynku mieszkaniowego, ponieważ poprawa dostępności kredytów i niższe raty powinny zwiększyć popyt na mieszkania. To z kolei przełoży się na rozpoczynanie nowych projektów deweloperskich, a to przekłada się na więcej pracy dla podwykonawców. Dalej stopy procentowe też, proszę Państwa, mają wpływ na wyceny giełdowe, dlatego że obniżanie stóp procentowych poprawia sentyment na całym rynku. Z doświadczenia wiemy, że sentyment panujący w danym momencie na rynku jest równie ważny dla wycen spółek, co ich wyniki finansowe. Wielokrotnie było tak, że mimo tego, że spółka zaraportowała fantastyczny wynik w raporcie kwartalnym, to jednak sentyment, który był wokół niej, spowodował to, że po prostu kurs akcji nie poszedł w górę. Więc podsumowując ten fragment, jesteśmy raczej na początku umiarkowanego wzrostu, a nie boomu. A to oznacza, że największe zagrożenie dla naszej gospodarki mamy już za sobą, a wielkiej euforii cały czas nie widać. Jednak pełne przełożenie na wyniki budowlanki poznamy za kilka kwartałów. Jeśli już wiemy, co jest najważniejsze dla tego sektora oraz omówiliśmy już sobie aktualną fazę cyklu, no to możemy, proszę Państwa, przejść do omówienia dokładnej kondycji całej branży. Teraz powiedzmy sobie, proszę Państwa, jak prezentuje się kondycja sektora budowlanego. Jak już przeszliśmy sobie przez omówienie cyklu życia gospodarki konkretnie tej branży i wiemy już, że budownictwo reaguje z opóźnieniem, to przejdźmy do zasadniczej części tego odcinka. I tak jak już mówiłem wcześniej, daleko jest nam od zapaści, ale równie daleko do euforii. Na początek podam Państwu kilka danych, które pomogą zrozumieć, jak trzyma się branża. I dane, które Państwu podam, będą aktualne na moment kręcenia tego materiału, czyli pierwszą połowę listopada 2025 roku. No i po pierwsze produkcja budowlano-montażowa. Tutaj podam Państwu dane za wrzesień 2025 roku. No i tutaj mamy do czynienia, proszę Państwa, ze wzrostem o 0,2% w stosunku do analogicznego okresu w roku ubiegłym. Jeśli chodzi o budowę budynków, dróg i generalnie dużą inżynierię, no to nadal jesteśmy na lekkim minusie w porównaniu do roku ubiegłego. Jeśli chodzi o roboty specjalistyczne, tutaj mowa jest o wykończeniówce, czyli na przykład instalacjach. Tutaj jesteśmy na wyraźnym plusie. Mówiąc natomiast o inflacji usług budowlano-montażowych, tutaj również będę opierać się na danych z września 2025 roku. No to według GUS ceny produkcji budowlano-montażowej we wrześniu 2025 roku były wyższe tylko o 2,5% w stosunku do analogicznego okresu w roku ubiegłym. Natomiast patrząc na nastroje firm, czyli tak zwany ogólny klimat koniunktury w budownictwie, tutaj mogę oprzeć się na nowszych danych, a konkretnie o październik tego roku. Co to w ogóle jest? No to jest ta ankieta przeprowadzana przez GUS. W październiku tego roku wskaźnik ten dla budownictwa wynosi około 7,3. 7,3 na minusie, co jest istotne. I razem z przemysłem budowlanka jest w gronie tych najbardziej pesymistycznych sektorów. I co to oznacza? Oznacza to, że więcej firm mówi, że jest słabo albo będzie gorzej, niż jest dobrze albo będzie lepiej. Dodatkowo niezależne badania rynku pokazują, że w 2025 roku dostępność firm budowlanych jest wciąż wysoka, czyli po prostu sporo ekip ma wolne moce przerobowe i szuka roboty. Jednak na przełomie października listopada była póki co to najniższy wynik w całym roku, co sugeruje, że roboty po prostu przybywa niż ubywa. Natomiast patrząc na samo tło makroekonomiczne, czyli wskaźnik ten PMI, o którym już Państwu mówiłem, no to cały czas jesteśmy poniżej 50. I mówię to o tym tylko po to, żeby Państwu przypomnieć w tym momencie, że cały czas to ożywienie dopiero musi nadejść. Więc podsumowując, w październiku 2025 roku budowlanka jest po prostu w przedłużonej fazie przejściowej. Ceny robót budowlanych rosną bardzo powoli, co jest z jednej strony pozwala kontrolować koszty i pracować nad marżą, natomiast innym spółkom nie pozwala na znaczne podnoszenie cen. A dodatkowo nastroje wśród firm z branży budowlanej należą do grona największych pesymistów. No i powiedzieć można, że wprawdzie to odbicie powinno przyjść w 2026 roku, natomiast zobaczymy. Nikt szklanej kuli nie ma i pytanko, czy w 2026 roku nadejdzie to wyraźne odbicie. Więc czy w 2026 roku zakończy się ten okres przejściowy i nadejdzie odbicie w budowlance? No oczywiście nikt szklanej kuli nie ma, ale wiele faktów wskazuje na to, że faktycznie rok ten może ze sporym prawdopodobieństwem przynieść odbicie, no szczególnie jeśli mowa tutaj o segmencie właśnie infrastruktury czy też energetyki. No i co więc mówią prognozy? No, firma badawcza Specties w swoim raporcie prognozuje, że po słabym 2024 roku lata 2025 i właśnie 2026 będą wyraźnie lepsze. No a tempo wzrostu wartości rynku powinno przewyższać inflację.
W samym właśnie budownictwie. W praktyce oznacza to nie tylko droższe roboty, ale realny wzrost wolumenu prac. I według tych prognoz na rok 2026 ma przynieść ten rok prawie 400 miliardów złotych wartości rynku. Będzie to pierwszy raz przebicie tak ogromnej wartości, natomiast sama budowlanka w 2026 roku powinna przebić 10% wartości PKB. Za tą firmą badawczą stoją też inne podmioty, od portali branżowych po raporty rynkowe. Narracja jest więc bardzo prosta. Przyszły rok ma przynieść przebicie kwoty 400 miliardów złotych wartości rynku oraz powrócenie powyżej 10% wartości tej branży w naszym PKB. Czyli konsensus jest więc taki, że rok 2025 wciąż boli całą branżę, natomiast odbicie i oczekiwanie odetchnięcia ma przyjść dopiero w 2026 roku. Jakie są więc główne argumenty za tą tezą? Dlaczego firma badawcza, o której Państwu wspomniałem, jak i inne podmioty sugerują właśnie tą datę jako odbicie w branży? Po pierwsze, środki z KPO. Jest argument numer jeden, który jest podnoszony w niemal każdej dyskusji na temat przyszłości polskiej budowlanki. I czemu KPO i inne fundusze unijne w ogóle są dla budowlanki tak ważne? Ponieważ Polska ma dostęp do prawie 60 miliardów euro w ramach KPO. Część tych środków Polska pozyska za pomocą dotacji, a część za pomocą preferencyjnych pożyczek. Ogromna część tej kwoty ma iść na infrastrukturę czy transformację energetyczną oraz na transport. Natomiast dla polskiej branży budowlanej oznacza to ogromną ilość pracy do wykonania, co ma wpływ na przychody spółek z tej branży. Dodatkowo duża ilość tych kontraktów powinna dać dla najlepszych graczy na rynku, takich właśnie jak Budimex, o którym Państwu już opowiadałem, możliwość wyboru tylko tych kontraktów, które wygenerują dla spółki wyższe marże. Dokładnie o tym mówiłem Państwu w poprzednim odcinku, który omawiał konkretnie właśnie Budimex. Dalej rekordowy budżet na inwestycje i infrastrukturę w 2026 roku, co jest potwierdzone przez wiceministra infrastruktury, który nas poinformował, że w przyszłym roku Ministerstwo Infrastruktury będzie właśnie dysponować budżetem w wysokości około aż 100 miliardów złotych na inwestycje infrastrukturalne. Wskazał również, że w trwających przetargach widać duże zainteresowanie wykonawców. Do tego jeszcze dochodzą wieloletnie programy inwestycyjne PKP, budowa pierwszej elektrowni jądrowej czy inwestycje wokół CPK. Są to ogromne projekty, które nie skończą się w 2026 roku, tylko będą dalej ciągnąć całą budowlankę w górę, ponieważ są to projekty na kilka lat, jak nie nawet kilkanaście właśnie w przypadku CPK, bo to nie jest tylko lotnisko, ale również kolej dużych prędkości, modernizacja w ogóle, zmiana myślenia, w jaki sposób podróżujemy po Polsce. Więc podsumowując, zarówno prognozy firm badawcze, jak i analityków i plany inwestycyjne państwa, no to obraz jest spójny. Przyszły rok powinien przynieść wyczekiwane odbicie w branży. I nie jest to myślenie życzeniowe, ale realna szansa poparta właśnie twardymi danymi oraz konkretnymi planami. Więc zastanówmy się z perspektywy inwestora, jakie to odbicie w ogóle może być.
Czy będzie to szerokie odbicie, czy selektywne konkretnych gałęzi tej branży? No ponieważ jak już wiemy, że wyczekiwane odbicie w branży powinno nadejść, to musimy właśnie się zastanowić, czy będzie to rajd całego sektora, czy właśnie może, tak jak już mówiłem, selektywne odbicie konkretnych działów branży. Jak już do tego przechodzimy, to przypomnę Państwu jeszcze raz, że to, co usłyszycie Państwo w tym odcinku, nie jest poradą inwestycyjną w myśl ustawy, tylko i wyłącznie moją prywatną opinią. Natomiast zanim odpowiemy na to pytanie, no to cofnijmy się w czasie do Euro 2012. Był to czas, gdy place budowy rosły szybciej niż grzyby po deszczu, a Google Maps nie nadążało nad aktualizacjami, bo non-stop pojawiały się zmiany w krajobrazie. Wykonawcy i podwykonawcy z kraju i z zagranicy wypełniali luki, a materiały jechały tirami na place budowy. Był też jednak drugi obraz tej sytuacji, której nie było widać na pierwszy rzut oka, ponieważ właśnie drugą stroną medalu były nerwowe aneksy, waloryzacje, opóźnienia w płatnościach, czy też procesy sądowe. A co się w ogóle wtedy faktycznie wydarzyło? No po pierwsze, do Polski przypłynęła rzeka pieniędzy z Unii Europejskiej, a Polska w latach 2007-2013 była największym beneficjentem funduszy spójności z Unii Europejskiej. Euro 2012 stało się jednym wielkim deadline'em, więc inwestycje, które normalnie trwałyby latami, zostały przyspieszone. Działała tutaj zasada, musimy się po prostu spiąć i zdążyć, będzie wstyd przed całym światem. A co w ogóle wtedy wybudowano? 4 stadiony, Warszawa, Gdańsk, Wrocław, Poznań, ogromną ilość nowych dróg i wyremontowanych linii kolejowych. Polska w tamtych latach była europejskim liderem pod kątem rozbudowy sieci dróg ekspresowych i autostrad. Kraj infrastrukturalnie zrobił ogromny skok naprzód, natomiast branża budowlana zapłaciła za to wysoką cenę. Dlaczego? No dlatego, że pośpiech spowodował liczne problemy, takie jak waloryzacje, opóźnienia w oddawaniu prac czy płatnościach oraz spory sądowe. A teraz jak znamy już historię, to przejdźmy do rozważań na temat charakterystyki możliwego odbicia w 2026 roku. No i moim zdaniem zdecydowanie będzie różnić się ono od tego, co działo się podczas Euro 2012. I odbicie powinno być bardziej selektywne. No pytanko dlaczego? Ano dlatego, że mamy do czynienia z ogromnym potencjałem w publicznych środkach, które idą jednak na konkretne cele, nie zalewają całej branży. Największy strumień pieniędzy zostanie przeznaczony na infrastrukturę i energetykę. Głównie chodzi tutaj o drogi, kolej, transformacje energetyczne i projekty związane z bezpieczeństwem. Jest to nadal bardzo, bardzo szeroki zakres prac do wykonania, ale nie jest aż tak szeroki jak w 2012 roku, więc mamy tu koncentrację tych inwestycji w selektywnie wybranych dziedzinach tej branży. A prywatny kapitał jest ostrożny. Rynek mieszkaniowy stał się jednym z najważniejszych tematów politycznych, no i bardzo dobrze, bo faktycznie kryzys mieszkaniowy jest jednym z najważniejszych wyzwań dla współczesnej Polski, natomiast kapitał prywatny nie jest tak odważny, żeby tak samo odważny jak w 2012 roku, żeby zalać cały rynek masą gotówki do wykorzystania.
Wyciągnięte wnioski z 2012 roku sprawiły, że rynek będzie bardziej selektywny i nie będzie już tak optymistycznie podchodzić do wszystkiego, co się buduje albo co ma się budować. Więc w 2026 roku, moim zdaniem, najbardziej zyskają spółki działające na infrastrukturze oraz na energetyce. Wygrywać więc będą ci, którzy potrafią dowozić duże i skomplikowane projekty i mają odpowiednie doświadczenie w branży budowlanej. To teraz, proszę Państwa, przejdźmy sobie do wisienki na torcie, czyli jak na tym w ogóle zarobić. Wymienię Państwu trzy spółki notowane na GPW, które w moim zdaniem mają szansę być w gronie wygranych. I od razu Państwu powiem, że szczegółowe analizy tych spółek pojawią się lub pojawiły się na naszym kanale i oczywiście nie jest to żadna porada inwestycyjna, tylko tylko i wyłącznie moja opinia. Budimex. Dokładny film analizujący tą spółkę powinien już być na naszym kanale, jeżeli go nie ma, to się zaraz pojawi. Natomiast skrótowo, jest to największy generalny wykonawca z rekordowym portfelem zamówień. Dają one spółce gwarancję robót na lata 2026-2027, a spółka jest również bardzo dobrze zdywersyfikowana. Dlaczego? Dlatego, że działa w drogach, w kolei, w hydrotechnice czy też lotniskach. Jak zachowuje się kurs Budimexu i co na ten temat sądzą analitycy? Przygotowałem ten odcinek 13 listopada 2025 roku. W tym dniu kurs wynosił 582 zł za jedną akcję. Swoją rekomendację dla Budimexu wydało 6 analityków. Dwóch analityków rekomenduje silne kupno, dwóch rekomenduje po prostu kupno akcji, natomiast dwóch analityków rekomenduje utrzymanie swoich akcji. Żaden analityk nie wydał swojej rekomendacji sprzedaży akcji Budimexu. Średni konsensus analityków dla akcji spółki Budimex wynosi 639 zł i 20 groszy za jedną akcję, co daje nam wzrost nieco ponad 9,84% przez kolejne 12 miesięcy. No i oczywiście przypomnę, że mówimy o wzroście od ceny 582 zł za jedną akcję, czyli w dniu przygotowywania tego odcinka. I jakie są w ogóle dwa przykłady projektów wykonywanych przez Budimex? No to po pierwsze jest to droga S7 z Modlina do Czosnowa. Jest to odcinek ekspresówki, który został oddany w październiku tego roku. I drugim przykładem będzie droga S19, między innymi odcinek Haćki-Bielsk Podlaski. Został on oddany jesienią tego roku. Drugim podmiotem, który będzie nas interesować i jego analiza też powinna pojawić się niedługo na naszym kanale, będzie to Mirbud. Jest to oczywiście również spółka sektora budowlanego, która posiada również jak Budimex zdywersyfikowany profil działalności. Posiada ona portfel zamówień, który również zabezpiecza i tą spółkę na kolejne lata. I w dniu przygotowywania tego materiału, czyli 13 listopada, cena za jedną akcję wynosi 13 zł i 97 groszy. Dla tej spółki tylko jeden analityk wydał swoją rekomendację, no i stwierdził, że spółka jest przewartościowana w tym momencie z ceną docelową 13 zł za jedną akcję i daje nam to spadek akcji o 6,94% w przeciągu następnych 12 miesięcy. I jakie projekty wykonał Mirbud? Po pierwsze odcinek drogi S6 Koszalin-Słupsk, również zachodnią obwodnicę Chojnic oraz południową obwodnicę Słupska. I są oczywiście to pojedyncze przykłady, Tą spółkę również sobie dokładnie przejrzymy w jednym z kolejnych odcinków. Będzie to tyle ciekawa analiza, że tak jak Państwu powiedziałem, tylko jeden analityk wydał swoją rekomendację, więc sami się tym zajmiemy. Torpol to firma specjalizująca się w budowie i modernizacji infrastruktury komunikacyjnej. No i przede wszystkim działa ona w branży kolejowej i tramwajowej. Torpol posiada duży zapas kontraktów, który zabezpiecza pracę dla tej spółki na najbliższy czas. W dniu przygotowywania tego odcinka, czyli 13 listopada, cena za jedną akcję wynosi 54 zł i 6 groszy, a swoją rekomendację dla spółki wydało trzech analityków. Jeden analityk wydaje rekomendację silnego kupna dla spółki, jeden analityk wydaje rekomendację kupna, natomiast jeden analityk wydaje rekomendację sprzedaży. Konsensus analityków zakłada cenę docelową na poziomie 52 zł i 40 groszy, co w dniu przygotowywania tego odcinka sugeruje delikatne przewartościowanie o około 4%. Spółka zajmuje się następującymi projektami. Po pierwsze będzie to dojazdy kolejowe do elektrowni jądrowej. To nowy duży kontrakt PKP PLK, który wiąże się z projektem budowy elektrowni atomowej w Polsce. Również spółka zajmuje się rozbudową terminala Metrans koło Poznania. No i projekt ten ma poprawić jego przepustowość i logistykę w ogóle całego obiektu. I czy to w ogóle nie brzmi dla Państwa zbyt idealnie? Musimy pamiętać o zagrożeniach. Tak samo jak w przypadku analizy deweloperów, mówiliśmy sobie o szansach, mówiliśmy sobie o zagrożeniach, tak samo tutaj. Musimy sobie o tym powiedzieć. I wszystko, co do tej pory Państwu mówiłem, brzmi bardzo pozytywnie. Ożywienie w polskiej budowlance w 2026 roku wydaje się niemal pewne, ze względu na czynniki, o których już Państwu powiedziałem. Pamiętać jednak musimy o zagrożeniach, które zawsze będą na nas czekać i nie inaczej jest właśnie również w tym wypadku. No i po pierwsze będzie to oczywiście ryzyko fiskalne po 2026 roku. Dlaczego? Ano dlatego, że po silnym uruchomieniu środków z KPO i tradycyjnych funduszy unijnych może przyjść zaciskanie pasa ze względu po prostu na przegrzanie rynku. Budowlankę z takim samym rynkiem jak inne, oczywiście charakterystycznym, ale również może się przegrzać i wtedy może dojść do przesuwania starych kontraktów i cięcia nowych kontraktów. Powinniśmy więc na bieżąco obserwować sytuację na rynku i analizować ilość unieważnień oraz odwołań w przetargach, patrzeć, czy nie wydłużają się terminy podpisywania umów oraz czy przypadkiem nie spadają portfele zamówień dla konkretnych spółek z tego sektora. Po drugie, musimy patrzeć na kwestię przepustowości i kosztów wykonawstwa. Jest to drugie zagrożenie, dlatego że wąskim gardłem może okazać się brak ludzi oraz sprzętu. Jeśli ilość robót nagle wzrośnie, to presja płac oraz koszty materiałów mogą zjeść marżę spółek sektora, no oraz opóźnić harmonogramy. Również ryzyko kontraktowe i płynność będzie kolejnym zagrożeniem dla branży, ponieważ inwestor powinien tutaj na bieżąco analizować ilość gotówki, która pokazywana jest w sprawozdaniach finansowych, no i też patrzeć na dług netto oraz analizować marżę tych spółek. I dokładnie tą kwestię mówiłem w przypadku Budimexu, tam Państwu tłumaczyłem, dlaczego ta poduszka finansowa, ta gotówka, wolna gotówka jest tak ważna dla firm z sektora. To w skrócie powiem, że chodzi tu po prostu o to, że ta branża jest bardzo zadłużona i wiele kontraktów na początkowych etapach jest po prostu realizowane z środków własnych spółki. I ostatnim ryzykiem, o którym musimy pamiętać, jest to ryzyko administracyjne, które związane jest z KPO i środkami z funduszy unijnych. Złożone ścieżki uzyskania pozwoleń oraz biurokracja może spowolnić kontrakty typu projektuj i buduj, o których mówiłem dokładnie w przypadku w odcinku o Budimexie, który się pojawił, albo tak jak mówiłem, pojawi się na naszym kanale. Co bezpośrednio przekłada się na to, że spółka po prostu wolniej oddaje kolejne etapy, więc wolniej zarabia. A teraz podsumujmy sobie wszystko, co powiedzieliśmy do tej pory. No, branża budowlana w 2025 roku nie zaskoczyła nas pozytywnie, jednak ma szansę na przebicie tego wskaźnika PMI w przyszłym roku, czyli na takie wyraźne faktycznie odbicie. I wiele portali, wiele analityków wskazuje, że obecny rok w 2025 roku jest takim etapem przejściowym, a nasz kraj w przyszłym roku będzie realizować wiele ambitnych planów. Z drugiej jednak strony obecne wyceny spółek sektora na GPW raczej już uwzględniają niestety większość pozytywnego scenariusza. I dziękuję Państwu za obejrzenie kolejnego odcinka podcastu nieruchomościowego naszej firmy. Jeśli chcecie Państwo dowiedzieć się czegoś więcej na temat deweloperów notowanych na GPW, czy też REIT-ów oraz innych zagadnień inwestycyjnych związanych z branżą nieruchomości, no to zapraszam Państwa do obejrzenia kolejnych i poprzednich filmów na naszym kanale. Dziękuję.